Wstrzymałem oddech!
Mocniej musisz.
Nie mogę, bo...
Jest, dobra.
O, ale już widzę ten tytuł. Kuba mnie zapina. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Kickster Motopoznawca. Seria, w której poznaję nowe samochody, a wy dzięki mnie również możecie je poznać. Tak się złożyło, że ostatnie dwa odcinki tej serii dotyczyły aut elektrycznych. Teraz zmieniamy zupełnie tematykę o 180 stopni i poznam dla Was auto, które wygrało niejednokrotnie mistrzostwa w drifcie, zarówno w Polsce, jak i na arenie międzynarodowej. Przed Państwem Toyota GT86 Kuby Przygońskiego. Dlaczego akurat Toyota GT86 Kuby Przygońskiego? Kuba Przygoński będzie startował w lidze Drift Masters, czyli można powiedzieć takiej Formule 1 wśród driftu, przynajmniej w Europie. I będzie budował nowy samochód, więc Diabeł, tak pieszczotliwie nazywa się ta Toyota GT86, idzie, można powiedzieć, troszkę w odstawkę. Także jest to ostatni dzwonek na to, żeby diabłem pojeździć. I dzisiaj będę miał możliwość zajęcia miejsca tutaj, za kierownicą tego diabła. Słuchajcie, no z tego co tu widzę, to tak. Po pierwsze, pod maską no, jest zwykły kijek. Auto za tyle pieniędzy, ja nie wiem. Druga rzecz, nie ma miejsca na tablicę rejestracyjną. Lampy przyciemnione i to jeszcze na czerwono. Jak to ustawić? W ogóle ksenon, gdzie spryskiwacz? To będzie dowodzik naprawdę zabrany. A opona? Opona prawie nie ma bieżnika. Jest loto też, to wszystko. Ja nie wiem. Może jakbym chciał na jakąś przecenę jechać gdzieś pod supermarket. Ja gdzie? Tam nie ma nic. A tu w sumie jest trochę miejsca, patrz no. Bo chłodnicę sobie wymyślił tutaj. To nawet smart miał z przodu, a silnik miał z tyłu. Dobrze, że to jest seria motopoznawca, a nie Kickster jedzie, bo bym musiał do tego bagażnika wejść. Szyba, elektryka, aha, nawet manualnie nie można. I to jeszcze loto, wszystko, to trzeszczy, jak się po dziurach jeździ. Jak tu wejść w ogóle? Zawsze się przyczepiam do tego, że auto za tyle pieniędzy i są wajchy. Tu nawet wajch nie ma. Nie sięgasz do sprzęgła? To nie pojedziesz. Wnętrze. Żadnej nitki tutaj na tym. Zupełnie nieintuicyjne menu. Nie ma kierunkowskazów. O światłach to zapomnij. Biegi się jakoś dziwnie wrzuca. Tu jakaś butla. Teraz butlę z gazem tutaj dają. Jak to w ogóle legalizacji przychodzi? Żarty żartami, moi drodzy. Ale trzeba przyznać, że no robi robotę. Ten samochód jest niesamowity. Przejechać się czymś takim to jest marzenie.
Wiemy, jak drift się kojarzy. Stare E36, jakieś poobijane, a tutaj mamy naprawdę profesjonalny sprzęt, który jest piękny i obłędny. Gdyby nie te kąty, prawie pozytyw wręcz z tyłu, można by powiedzieć, że to jest jakiś projekt. Można by jechać na jakiś zlot i się postawić tym samochodem. O, stuningowałem sobie GT86. A o tym, co tak naprawdę jest tutaj zmodyfikowane, porozmawiamy sobie z samym właścicielem. Przed Państwem Kuba Przygoński.
Siemanko.
Cześć Kubuś. No co to jest za auto?
Toyota GT86 z silnikiem 3-litrowym z Toyoty Supry.
Mogę?
Proszę bardzo.
Bo tu jest ten kultowy silnik, prawda?
Tak,
2JZ potężny.
legenda modyfikacji tuningu na świecie, ulubiony przez wszystkich, wielbiony.
1000 kuni bez zakucia, ale tu chyba jest zakuty jednak.
Nie no, tutaj mamy cały silnik zakuty, cała głowica jest zrobiona. Fajną rzeczą na pewno jest, czego no za dobrze tu nie widać, mamy tytanowy wydech, to jest fajne, bo jest lekki. Mamy tak naprawdę na pasku tylko alternator. Pompa wody jest elektryczna, bo jest po prostu niezawodna i cały czas działa.
Elektryczna.
Tutaj mamy na przykład dwie duże chłodnice oleju, bo w drifcie jeździsz bardzo mocno na dużych obrotach, na tym wykorzystaniu maksymalnej mocy i gdzieś tam tego momentu. Przez to silnik się bardzo grzeje, więc musisz mieć tutaj dobry układ chłodzenia. Nie wiem, czy wiesz, że przez cały sezon driftowy, albo jakby sezon, gdzie jeździmy tym samochodem, plus jakieś treningi, ile silnik przejeżdża w takim race mode?
No.
O, to jest takie pytanie.
Ale że minut czy kilometrów?
No, na godziny ja bym to liczył bardziej.
Na godzinę. 5?
Godzinę tam 15. Mamy jazdy przez cały rok samochodem, ale to są obroty powyżej 3000 przy pełnym gazie, więc po prostu load jest gdzie jest dużo.
Czyli cały sezon to jest godzina jazdy na pełnym ogniu.
No tak. Co więcej, chłodnicę wody mamy w bagażniku w ogóle.
Ale widzę, że tutaj coś...
Poczekaj, poczekaj, bo mi zaraz zepsuje. Jeszcze to jest, widzisz, to wszystko jest bardzo lekkie, nadaje kształtu.
Co zepsujesz, a jak ci tutaj chybki, kurczę, ci tutaj trąca, to nic nie mówisz. Ja już się go pytałem.
No ale wiesz,
A co ty tu masz?
no widzisz, trochę mocy, trochę mocy, energii, mój drogi, Red Bullik.
Co to jest? Co to jest? Weź to napij się, żebyś miał energię mi opowiadać tutaj o tych chłodnicach.
Ale tu jakby wpada powietrze, tam jest chłodnica wody, no i tu wypada, tak.
I tu wylatuje. Widzę, że trzymasz i popijasz tutaj się, wzmacniasz Red Bullem. To widziałem, że zrobiłeś taką fajną akcję z tym Red Bullem. Na czym to polegało?
Że się łapie puszkę.
No, to było petarda, powiem ci.
I tak ją robiliśmy tutaj na tym torze, zdjęliśmy jakby szybę, no i scena polega na tym, że uderzam w puszkę, która stoi na takim słupku drzwiami i ona nagle jakby wpada do samochodu, łapie ją ręką i pije.
I pijesz.
Względnie to było trudne, bo ta puszka leciała no tyle co jechałem, czyli nie wiem, jechałem 50 czy 70 na godzinę i ona po prostu w ułamku sekundy już była na prawej szybie, więc celowałem puszką w drzwi w idealne miejsce, żeby ta puszka mi wpadła do ręki.
Ile waży ten samochód?
1280 kilo, no tak jak stoi, czyli ze wszystkim, co tutaj mamy, bo 900 koni jest zawsze, Newta jest 1000.
Przy mocy? Dużo.
To co, moi drodzy, lecimy. Na razie Kuba mnie przeciągnie. Czuję się, jakbyśmy, kurczę, na Dakar jechali czy gdzieś. Wsiadanie do takich samochodów to jest motywacja, żeby schudnąć. I chyba to zrobię, wiecie? Ale jak wiecie, miałem operację na kolano. Śmieją się ze mnie, że grubas. Jak mam nie być gruby, jak nie biegam? A teraz zacznę, bo już mam zdrowe kolano.
A co ty taki duży jesteś?
Słuchaj, jeszcze nikt mi nic tak miłego nie powiedział. Kuba Przygoński to jest jeden z tych gości, którym się motorynki nie pożyczało z dzieciaka. Świr, ale pozytywny. <laughs> Mieliśmy się tylko tak przejechać, rozgrzać auto, wiecie, opony. Okazało się, że Kuba już ta smykałka driftera już tam z tej długiej prostej już napada, już chciał tam kiss the walla robić. Tutaj już na ręczny wleciał, nie może przejechać się normalnie chłop, tylko musi od razu nawalać. Ile nim lat jeździsz już?
10 albo 12 lat temu zaczęliśmy, ale to nie jest już ta buda, to jest chyba piąta buda już na nadwozie, ale samochód wygląda mniej więcej podobnie. Cały body kit nadwozie jest zrobiony z karbonu, carbon Kevlar, o tak to można nazwać, bo jest to mieszanka, która jest super lekka.
Okej. Nie szkoda tego karbonu na zderzakach? Drift to nie jest czasami sport kontaktowy?
No, albo masz samochód dobry, który jest szybki, albo najszybszy i przez to jest lekki i dobrze się prowadzi, albo masz samochód, który ma wytrzymać lata, jest niezniszczalny, ale Wtedy jakby ten sport gdzieś ucieka.
Po zawodach, no to rozumiem, że to jest trochę takie pewnie pouszkadzane. Jak to jest? To się takie elementy wymienia, tak?
Czyli tu mamy przykład gdzieś tam walki, to jest koło innego zawodnika na pewno, który jechał blisko. I tak naprawdę no, albo oklejamy, albo wymieniamy całą, no tak jak tutaj mamy całą ćwiartkę, bo tak naprawdę ta ćwiartka to już tutaj już nie ma stali, tylko jest ten body kit jakby zrobiony z włókna, więc to wszystko wygląda, że jest mocne, ale tak naprawdę jak się tutaj dotyka samochodem, to tego tyłu od razu nie ma.
Ale powiem Ci, że jak na driftowóz, to twój jest wybitnie piękny. Wiesz,
Dziękuję. I też całemu mojemu zespołowi, bo oni dużo pracy bardzo w to wkładają, żeby ten samochód wyglądał zawsze, no i plus do tego jechał.
piękne to jest, naprawdę. Co to są za opony?
W drifcie używamy opon 18 cali, to jest jakby wielkość maksymalna, jaką możemy mieć. Szerokość maksymalna może mieć 285.
Ile tak kompletów?
Na parę musisz mieć jeden komplet nowych opon. Jak masz pary od top 32 do top, no to top 1, no to masz 5 pojedynków, 5-6, no i musisz mieć na każdą parę nowy komplet, bo dwa przejazdy i tak jakby kompletu opon nie ma.
Mhm. A ile taki komplecik? Na tył?
Za sztukę około 60 euro.
Brutto?
No to bym netto jakby zastosował parametr. Niestety przy ilości opon, które zużywasz, no to się robią duże kwoty. 300 opon przez cały rok.
To ty musisz mieć zniżki, kurczę.
No i to duże.
Znam inny, równie fajny sklep. Co prawda opon do driftowozów jeszcze nie sprzedają, ale sprzedają do takich zwykłych cywilnych wozów i też jest tanio. Sklep opon.com. Asortyment opon jest tutaj potężny niczym moc auta Kuby. Wysyłka opon jest zupełnie darmowa, a dodatkowo po wpisaniu kodu KICKSTER otrzymujecie 25 zł rabatu na zakup kompletu 4 sztuk. Zapraszam serdecznie, link w opisie filmu. To co tutaj jest, to jest dystans?
Jest dystans jakby z takim chyba 7, 8, coś takiego.
10 centymetrów? 7. Co to jest? Powiedz mi tutaj.
Tu mamy dyfer, to jest tak naprawdę coś, co w drifcie jest niezbędne, bo normalnie na torze ja po takim jednym przejeździe wiem plus minus jaką mamy przełożenie, jaką mamy prędkość na danym biegu i na przykład zwalniamy samochód, żeby jechać, po prostu wykorzystywać potencjał jakby tego biegu.
Winters!
Rura wydechowa, wydech sam jest, tak jak wcześniej mówiłem, jest tytanowy, w środku mamy tłumik, żeby jednak samochód był cichszy, czego ja w drifcie nie lubię, tego, że są strasznie głośne samochody.
O poczekaj, co drifter powiedział, że za głośne auto to nie...
No nasz samochód ma tłumik, ma głośność tam 98 dB, między 96 a 98, czyli spełnia normalne normy FIA.
Ale tu łamiemy pewne stereotypy, widzisz.
Samochodu i tłumik.
Bo...
Jeżeli mamy głośny samochód, to wszystkie miejsca, gdzie przyjeżdżamy, robimy kłopot okolicznym osobom, a jednak na tym torze nie daje to nam niczego oprócz hałasu.
Czyli da się mieć 900 koni i mieć przyzwoicie ciche auto.
Tak, wydaje mi się, że mamy jedno z cichszych samochodów na zawodach.
Ja tu coś dziwnego zauważyłem, mój drogi.
Jakiś defekt.
Jakiś tutaj, jakaś gaśnica taka dziwna, taka biała. Co ona rozpala może inaczej?
To jest nitro, podtlenek azotu, czyli identyczny układ jak jest w Szybkich i Wściekłych.
Tu podłoga nie odpada, rozumiem.
Nie odpada podłoga, ale nie mamy też, nie mam przycisku mocy.
Aj! To gdzie to się włącza?
Gaz musi być powyżej 70%, przepustnica jakby otwarta, plus do tego obroty powyżej chyba tam 2300 i wtedy się aktywuje jakby system nitro.
Automatycznie.
Automatycznie, za każdym razem.
I jedno, co mnie zaskoczyło, ja widzę tutaj drążek zmiany biegów taki normalny.
Mamy tu sekwencję, jest tu skrzynia biegów.
Już się wystraszyłem.
No jak wiedziałem, że będziesz jeździł, no to nie podmieniałem ci skrzyni.
Ważne, że jest hydrołapa potężna, wielka.
Musi być, mamy z tyłu dwa zaciski hamulcowe, co też jest fajne, czyli ten jeden zacisk jest jakby od nożnego hamulca, czyli działa jak normalny hamulec, a drugi zaś na tarczy jest od właśnie ręcznego, co pozwala, że mogę w jednym momencie hamować lewą nogą, zwalniać samochód, czyli przodem jakby trochę hamować, a prawą rękę mogę na chwilę na przykład zablokować tylne koła, czyli mamy taką sytuację, że przód hamuje, a tył jest zablokowany.
Tu widzę jakiś ultra zajebisty system wentylacji, zdaje się.
System wentylacji kasku, tu przyczepiam w kask i łapię trochę świeżego powietrza. Mamy bardzo tu dużo dymu. To co?
No to co, wsiadam na miejsce kierowcy. Zdaje się jako jeden z nielicznych chyba, co?
Wsiadamy?
Można na palcach dwóch, jednej nawet.
No na pewno. Dwóch, jednej ręki to na pewno, ale może jeden czy dwa palce, więc będziesz jednym z pierwszych i pewnie ostatnich, którzy będą prowadzili ten samochód, więc
Cóż za wielka odpowiedzialność.
duża odpowiedzialność, bo samochód jest, widzisz, nieporysowany, gotowy do zawodu, więc
Aż mi serce zaczęło bić szybciej. Więc postaram się, żeby tak pozostało. 3 lata temu wsiadłem do ciebie jako totalnie randomowy, nieznany gość. Przewiozłeś mnie po tej super trasie. A teraz zobacz, 3 lata minęły i ty mi udostępniasz, kurczę, swoje auto.
i wsiadasz. 900 koni, samochód, opony pół slick masz, więc od razu opony masz tak jak przystało. Zapraszam.
Lecimy.
No, wykorzystujesz, powiem ci, potencjał wszystkich pasów.
Słuchaj, dostałem 100% samochodu, więc wykorzystuję 100% samochodu, tak?
Tu już masz max.
Wstrzymam oddech!
Mocniej musisz.
Nie mogę, bo...
Jest, dobra.
O!
Najpierw prąd.
Tak. Jest prąd.
Zapłon i odpala się. Wbijesz jeden, pojedziemy rądko, zaczniemy robić na... Już teraz spoma działa, w jedną stronę, w drugą, a później jakieś może zadanko.
Dobra. No troszkę stresik jest, powiem wam, mimo wszystko. Pierwszy raz w historii motopoznawcy inaczej sprawdzimy samochód.
Jejku, jak tu jest niewygodnie po prawej. Dziwię się pasażerom.
A jak ty w ogóle właśnie się zapatrujesz na jazdę swoim autem?
No, w ogóle ja tu nie siedziałem nigdy. Nie ma tu komfortu, butla przeszkadza.
Ja miałem tam wygodniej.
Niesamowite. Jeżdżę autem Kuby Przygońskiego. To jest niesamowite. Jak się czujesz?
Trochę wiedziałem, że ty wiesz, jak się jeździ.
To co? Ustawisz mi dwa słupeczki na ósemkę? Jak będzie moment, w którym trzeba się przełożyć, to Kuba na pewno tutaj mi też coś doradzi.
Ustawię je wcale nie tak szeroko, tylko dosyć wąsko. Ja nie będę wsiadał, będę patrzył z zewnątrz, okej?
Okej, dobra.
Jak prawdziwy sędzia w drifcie. Powodzenia!
Mamy to! Ja muszę teraz wysiąść się, ostudzić siebie. Nie tylko dlatego, że tam jest gorąco. To jest, wiesz, to jest w ogóle 2%. Ale tu macie cały czas w głowie. Kuba Przygoński dał mi swój samochód, jeszcze wysiadł.
A wiesz, co jest dla mnie też fajne, że ja miałem kilka może okazji w życiu, żeby posłuchać ten samochód z zewnątrz, więc sobie myślę, kurde, jaki dźwięk ma fajnie, jak jedzie, wiesz, jak się odpycha.
<laughs> Jaki ładny.
Nie no, ekstra. Trzymam kciuki za rozwój twojej kariery driftera albo profesjonalnego zawodnika drift.
Będzie coś z tego ciasta?
Z ciastem powalczysz, a reszta będzie okej. Według mnie to w ogóle na licencję drifterską jakby zdałeś egzamin, więc idziesz teraz do Polskiego Związku Motorowego, mówisz, ode mnie masz, więc już powinni ci od razu tą licencję dać.
Kuba, jeżeli w 3 lata zrobiliśmy progres od przejazdu na prawym do jazdy dzisiaj, to ja myślę, że za następne 3 lata za chwilę się tutaj spotkamy jako słuchaj, no fajnie tą parę było wkleić, nie?
Na zawodach.
No trochę ci nie poszło, stary, ale...
I tak to jest. No i dobrze, gratuluję.
<laughs> Dzięki.
Ekstra.
<laughs> Swoją drogą ja marzę o tym, żeby zostać drifterem, zostać profesjonalnym drifterem i zresztą niektóre filmy, które teraz widzicie na przebitce, wam to soczyście udowadniają i mam nadzieję, że zdążyliście się już przekonać przez te parę lat już, Że do tego driftu ciągnie mnie bardzo. Jest to dość drogi sport, ale mam nadzieję, że może uda mi się wystartować, no może nie w Drift Masters, ale nawet w jakiejś najbardziej podstawowej lidze, amatorskiej nawet najpierw oczywiście w Polsce. Może uda się zbudować jakiś samochód. A jeżeli są tu jacyś sponsorzy, którzy chcieliby takiego malutkiego kicksterka może zainwestować swoje pieniądze i wkleić swoje fantastyczne logo swojej fantastycznej firmy na samochód, którego jeszcze nie mam, ale może go będę miał, to piszcie na kickster@kickster.com.pl. Poczytam sobie. Budujesz auto nowe, startujesz w Drift Masters. Słyszałem, że już ten poziom Polska już mu nie pasuje, już zobacz go, już za granicę.
Budujemy nową Toyotę GR86, czyli następcę tego samochodu. Dostaliśmy budy, same nadwozia w kartonie, bo
Czyli kupiłeś nowy samochód jeszcze bez niczego.
bez kół, bez silnika, czyli to, co właśnie potrzebujemy do driftu, bo resztę musimy włożyć motorsportowe.
No właśnie.
GR86 niby jest tym samym samochodem, od spodu częściowo się powielają pozycje na przykład wahaczy, ale już zewnętrzna bryła samochodu jest całkowicie inna. Moglibyśmy próbować, tak jak tu ten samochód jest zbudowany cały z karbonu, żeby przełożyć, można powiedzieć, wygląd GR86 na ten, ale jest inna linia dachu, jest inny tylny słupek, jest inna tylna szyba, więc na koniec by było wiadomo, że jest to jednak taki ulep, polski ulep, o.
Na tego. Ulep, jednym słowem.
<laughs> Pierwszy start w Irlandii na Drift Masters z tym samochodem, bo tak naprawdę nadwozia dostaliśmy, nie wiem, tam miesiąc czy półtora miesiąca temu, więc w półtora miesiąca zbudować no, dobry samochód, no to jest nierealne.
Jeszcze tym.
Kolejne najprawdopodobniej nowym i to będzie na pewno wyzwanie, bo nie znam tych torów w porównaniu do wszystkich innych zawodników, więc będziemy trochę musieli szybciej się nauczyć. Na pewno nie znamy przełożeń i ustawień samochodu, więc trzeba będzie trochę improwizować, ale na pewno jest to fajne wyzwanie.
W nowym samochodzie Kubę będziecie mogli oglądać w Rydze. Taki dość znany tor, jeżeli ktoś się driftem interesuje, tam się przy ścianie leci tak ze 120 na godzinę. Bardzo fajny tor, bardzo widowiskowy. Możecie wygrać wyjazd z Kubą właśnie do Rygi. Wystarczy zrobić bardzo prostą rzecz. Wchodzicie, moi drodzy, na redbull.pl łamane na superdzień. Link macie w opisie. Tam wybieracie sobie ulubionego sportowca, co w tym przypadku logicznym jest, że jest to Kuba Przygoński.
Czyli wiadomo,
Klikacie w Kubę Przygońskiego i wyskakuje Wam po prostu quiz o Kubie i nie tylko, z driftem związany. Jeżeli dobrze go wypełnicie, to jak najszybciej, to też jest bardzo ważne, bo macie bardzo mało czasu.
jak najszybciej. Wiadomo, szybkość zawsze robi robotę.
Do Rygi jest jeszcze trochę czasu, bo to w lipcu zdaje się.
Fajna wyprawa, jest super tor, fajne miasto i zobaczyć taki samochód, czy kolejne 50 samochodów, które mają po 900 koni, to naprawdę robi robotę.
I lecą pełnym dymem, przy ścianie, przy centymetrze.
Dwa samochody obok siebie. Jak ktoś będzie z nami, no to będzie z nami w naszym biwaku, pod naszym namiotem.
I CoDrive, będziecie się mogli z Kubą przejechać. Co ciekawe, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że tam się też pojawię. Ja będę Kubie towarzyszył wraz z Red Bullem, będę nagrywał dla Was fantastyczną relację, mam nadzieję. Link macie w opisie.
O! Wcisnął się jakoś. Mam ściśnięte jajka. Jeszcze muszę się przypiąć. Będę kręcił bączki wokół Kuby Przygońskiego. To się dzieje. To znaczy, że wystarczy. Ten ostatni już był znakiem, że trzeba kończyć. <laughs> Zbudował pan sobie nowy samochód, tego się pan będzie pozbywał. Czy jako treningówka zostaje?
Zawsze jest ta granica, czy się pozbyć, czy zostawić. I szczerze ci powiem, jeszcze nie wiem, ale pewnie najprawdopodobniej w którymś momencie.
O ty! Stwierdzisz, no dobra. Przyjmijmy jakąś totalnie absurdalną sytuację. Zamarzyło mi się być drifterem. Marzę też o tym, żeby jeździć byłym autem Kuby Przygońskiego. Ile?
O nie, to tak ci nie powiem. To tak w tej chwili takim wyjściowym samochodem profesjonalnym, żeby można było się ścigać, wydaje mi się, że to jest około 100 tysięcy złotych musisz mieć taki samochód. To jest taka kwota.
Nie. Za 100 tysięcy złotych to wiecie, co możecie mieć? Możecie mieć jakieś używane E30 i to jeszcze z jakimś starym, nawet nie LS-em, nawet nie LS-em.
No ale masz tam V8.
Nie bajaj mi tutaj bajek, że za 100 tysięcy zbudujesz driftowóz dobry.
Nie, nie zbudujesz, kupisz właśnie używany.
On się nie zna, on nie wie nic w ogóle, zero.
Kupisz używany i wiesz.
Kuba oczywiście nie chce mówić o tym, ile to kosztuje, wcale mu się nie dziwię, bo dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, a Kuba jest w rzeczy samej dżentelmenem, ale ja nie jestem, więc mogę powiedzieć, niech jakimś punktem odniesienia będzie fakt, że auto najmocniejszym, jakim driftowałem przed Diabłem, to było byłe auto Pawła Korpulińskiego, który kupił Tasiem i Tasiem powiedział, że żeby takie auto kupić, to jest trójka z przodu. I nie 30 tysięcy, tylko 300. A to było auto, które Paweł zmienił na lepsze i na szybsze. A Diabeł jest to auto, które wygrywa. No to możecie sobie do tej trójki coś tam dodać. Dwójkę. Robi wrażenie. Kuba rozgrzewa furę, rozgrzewa opony. To dla niego też jest jakiś trening. I już widzę, jak się napędza. I wpada.
Kuba to jest chodzący w ogóle paradoks, chodzący yin-yang, bo tutaj jest taki spokojny, wiecie, no cześć, jestem Kuba i tak dalej, po czym wsiada do swojego diabła i budzi się w nim faktyczny diabeł i zaczyna robić takie rzeczy. Kuba, wiesz, no na pierwszym zakręcie musisz bardziej, wiesz, ręcznym podciągnąć. Ja Ci, Kuba, serdecznie dziękuję jeszcze raz za udostępnienie fury i za zaufanie.
Super i gratuluję.
Wbijajcie do Kuby Przygońskiego na wszystkie społecznościówki, na TikToka przede wszystkim, ale Instagram o tobie tak też mocno hula, zauważyłem.
Tak, no i YouTube'a rozwijam.
Właśnie, Kuba ma przecież swój kanał, dużo shortów w ogóle wrzuca, czyli możecie zobaczyć właśnie taki motorsport od tej strony takiej ludzkiej, gdzie faktycznie Kuba jest w padoku, nagrywa różne rzeczy. Kuba nie jest tylko drifterem, ale jest kierowcą uniwersalnym, jeździ w Dakarze, jeździ w rallycrossie, w ogóle to jest mistrz Polski w rallycrossie, przedstawiam wam właśnie.
Wicemistrz, wicemistrz.
Wicemistrz?
A, jeden punkt.
A, dla mnie jesteś mistrzem, nieważne. Ja jestem tylko youtuberem przy Kubie, takim małym, mimo tego, że jestem większym od niego.
Nie no, za kilka lat się widzimy na torze.
Więc może kiedyś jeszcze, zanim Kuba skończy karierę, a ja już się na dobrze rozkręcę, to się jeszcze spotkamy, zdążymy. I spotkajmy się u Kuby na socjalach i u mnie. Zostawcie komentarz, zostawcie łapę w górę i cóż, trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam ja, czyli Kickster. Cześć.